Witamy w kolejnym odcinku Trampolin od Podstaw. Dzisiaj pokażę Wam, jak nauczyć się przerzutu w przód, potocznie zwanym fiflakiem w przód. Zapraszamy! Przerzut w przód możemy rozpocząć na dwa sposoby: z naskoku obunóż lub z naskoku tempowego. Następnie wraz z dynamicznym zamachem nóg kierujemy ręce do trampoliny. Pamiętamy, aby nie załamywać się w biodrach. Wyprostowanymi rękami odbijamy się od trampoliny. Po przekroczeniu pionu staramy się jak najmocniej wypchnąć biodra do przodu. Ostatnim etapem jest lądowanie na nogi z wyprostowaną sylwetką. Pierwszym etapem nauki jest wykonanie stania na rękach z przysiadu podpartego. Po osiągnięciu pionu powinno nas przeważyć w stronę pleców. Staramy się, aby stopy jako pierwsze dotknęły trampoliny. Kolejnym etapem jest wykonanie tego samego ćwiczenia z zamachem nogi. Trzecim etapem jest wykonanie tej samej sekwencji z pozycji stojąc z zamachem nogi. Kolejnym etapem jest wykonanie tego samego ćwiczenia z naskoku obunóż. Ostatnim etapem jest próba wykonywania pełnego przerzutu w przód i szlifowanie techniki. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Jeśli tak, lajkujcie filmik, zasubskrybujcie kanał i oczywiście wpadajcie do Jump World.